Lecimy. Gabs. Gabs, nie wiem kto to, ale fajnie będzie go zniszczyć.
Resource enemy is building a resource base.
Niszczymy go. O, też ma skorpiony jak ja. Okej, tylko że on wybrał huntery jako przeciwlotnicze. Dalej widzę, że mamy jakieś inne patenty. No dobra, fajnie.
Snapper. Ugh.
Dawaj tam od razu na niego.
In the dirt. Industrial cutter standing by.
Robimy do dwunastego punktu zaopatrzenia, jak zawsze. Może heavy tureta i te atakujące trochę obszarowo.
Should we start walking? Select the enemy. Marching orders. Forward. How far away? Sharp blades.
Chodźcie zrobić po prostu...
Cut the chatter.
No, ekspansję zrobię.
Call the attack. Command.
Starting foundry.
Iron ready. Engine running.
Siema.
Arms ready. Ugh. In the dirt. Matching orders. Select the enemy.
Enemy tech is turning on.
Cut the chatter.
Be ready.
Call the attack.
Późno zrobił techa.
Command. Iron ready.
Nie, ja zrobiłem techno...
Engine running.
te, nie, techno... nie ekspansję, tylko technologię, dobra.
Arms ready. Get 'em surrounded. We move to get in the dirt. Select the enemy.
Units in combat.
Cut the chatter. Optimizing.
Units engaged.
Call the attack.
Units reporting workers under attack.
Pick an efficient iron ready.
Exposed rear. Workers down.
Engine running. Arms ready. Ugh. In the dirt.
No, trochę mu zniszczyłem. Pewnie mi się to i tak opłacało, znając życie.
Select the enemy. Cut the chatter. Call the attack.
I jest taka szansa.
Command. Iron ready.
Resource base warmed up and working.
Engine running. Get us in close.
Foundry ready.
No i teraz robimy mortary. I nie widzę żadnego problemu.
Snapper.
No, chillujemy.
Arms ready.
Bo jeżeli on został na dwóch bazach, to prawdopodobnie chce mnie zaatakować, bo jeżeli tego nie zrobi, no to będzie w plecy ekonomicznie, więc sobie będziemy tutaj, no, na spokojnie.
Charge. In the dirt. Select the enemy. Industrial.
No nawet sporo go.
Should we stop walking?
Nie, no spokojnie myślę. Kraby są potężne.
Cut the chatter.
W sumie to trochę sobie sam tego, te króle kraby zablokowałem. O, no i już łatwo. A on zrobił te atakujące trochę obszarowo i myślał, że to się uda.
Call the
Otóż nie. No mięciutko, zaraz go pociśniemy. O, chyba jeszcze stracił parę jednostek tutaj. Robimy pusha.
Enemy tech is turning on. Be ready.
O, technologię robi. A behemoty robi. A to ciekawe. Dobra. Zanim on je zrobi, to już przegram.
Have teleported.
Tylko nie wiem, czy wyci... A, dobra, wyciągam wszystko. Raczej on nie zrobi kontrataku, bez przesady. Nie jest aż taki dobry.
W każdym razie ma tylko lądowe jednostki, więc robienie samych mortarów i skorpiony to na bank będzie dobre posunięcie. Ciekawe, czy zdąży te behemoty zrobić. O, tureta zbudował. To mu raczej za bardzo nie pomoże.
Units under attack.
O, zrobił jednak. Zobaczmy, jak to zadziała. Nie no, mam tyle tych mortarów, że chyba nie ma opcji, nie? Nawet teraz są te jednostki takie typu behemoty właśnie mocniejsze na mortary, w sensie mortary im robią trochę mniej obrażeń, ale no nie do tego stopnia, żeby takie coś nie rozwaliło. No i mięciutko. Jak na ten moment wrażenia po pograniu tylu gierek, spoko jest. Dobrze się bawię nadal. Skitrany na szafie. Pozdrawiam, pozdrawiam ciebie i pozdrawiam twoją dziewczynę Agatę. Siema, siema, witamy. Cześć, cześć. Ktoś wie, co zrobić, jeżeli Battle Aces crashuje po ukończeniu tutoriala? No ja bym włączył ponownie, chyba że cały czas to się dzieje, to może napisz do deweloperów albo usuń i włącz grę czy coś. Spoczko, spoczko, spoko gra, fajnie się gra, fajnie się rozkminia, można zmieniać jednostki, zawsze to zmienia trochę twój styl gry, bo to, to trzeba jednak inaczej. Miło jest, zabawa, bawimy się. Cześć C R T V, siema, siema. Czy to jest beta? Tak, tak, to jest beta. Siema Zero Signal, witam mocno. Jak chcesz kluczyk do, do bety, to daj znać, to ci podeślę na brief.
Resource base warmed up and working.
Jak ktoś chce, to, to nie ma problemu. E, Blodier. Blodier gra Waspy, Huntery, kraby. Oj, od razu zobaczcie, on nie zrobił żadnej ekspansji, tylko od razu robi technologię. Tutaj to widać, nie? No myślę, na spacji jest ten intelligence bar tak zwany, czyli to, co widać tutaj. A ja mam pod tabem, bo sobie przepisałem. No i zobaczcie, chcemy, chcemy chyba te, tymi stingerami albo powietrznymi dojechać na początku.
I got my tail on you.
Robimy dwanaście skorpionów, jak zawsze zresztą.
Iron ready. Claws up, engine running.
No i się bronimy.
Arms ready, scurrying.
Satani, ile kluczów wyżebrałem? Nie no, sami mi dali trzysta.
Marching orders. Claw at full power.
Ze sto pięćdziesiąt już jest rozdanych około.
How far away? Ugh.
O Boże, nie zrobiłem od razu
Starting foundry.
Matching orders.
technologii, to jest błąd. Ja powinienem od razu zacząć technologię, jak tylko mogłem, a tutaj było tak, no, kilka, kilkanaście sekund opóźnienia.
Select the enemy. Melee engagement. We move together.
Więc to niebezpieczne jest.
Cut The chatter. Call the attack.
Boję się, lękam się.
Look command. We have teleported.
Czy to, co robię, jest dobre, bo robię same skorpiony i rozdzielam je na dwie grupy, żeby...
Iron ready. Engine running. Arms ready. Ready to smash.
Bo on tutaj zaraz na bank przyjdzie. Pytanie, co zrobi, ale wydaje mi się, że jedyną opcją są stingery, czyli te szybkie latające te tutaj.
You're in the dirt. Select the enemy.
Więc trzeba będzie, no dokładnie, trzeba będzie to jakoś otoczyć z mózgiem.
Pick the cut the chatter. All my call the attack. Command. Iron ready.
Próbować otoczyć.
Engine running.
I teraz już nie robię kolejnych jednostek, nawet jeżeli mam tracić, to, to wolę, wolę, żeby było taką.
Arms ready. Ugh. Blast in. Snip, snip in the dirt.
Chcę, żeby już tymi krabami się potem obronić.
Select the enemy.
Nawet jak stracę teraz robotników, to...
Workers, workers, workers!
Chociaż nie no, w sumie mogę jeszcze zrobić kilka.
Workers getting flanked.
Nawet jak mam tracić jednostki w ekspansji, to spoko. Bo ja wolę się obronić, wolę przeżyć, ale to trochę słabo wyszło w sumie, no. O!
Foundry ready.
Robimy same king kraby, skoro podszedł i teraz jednego mortara. To jest jedna bateryjka jeszcze. No i w sumie mam ekspansję, on nie ma ekspansji, jest zabawa. Teraz się trochę rozdzielam, żeby nas tutaj nie mógł z żadnej strony zaskoczyć.
Units in combat.
No i on ma ten, no, no jest plecy ekonomicznie, mimo że straciłem wszystkich robotników, nie dostaję nic z tej bazy, nie? Ale jest spoko.
Enemy is building a resource base.
O, zrobił ekspansję on, ale to i tak jest plecy ekonomicznie. I technologicznie i ma chyba też mniejszą masę ode mnie. Także mięciutką.
In
Rozstawię się tutaj, żeby mu tak walnąć fajnie tym motorem. Tego, a nie. No, to nie takie proste, jak widać. Ciekawe, czy zaekspuję jeszcze raz gościu. Ja już też odkładam na kolejną bazę. Przestawiam co trzeba.
call the attack.
Enemy is building a resource base warmed up and working.
Ja też zakładam kolejną. Chyba zabezpieczać motary i będzie hit.
I got my tail on you.
Też lubi grać agresywnie, chłopina. Teraz ja go tutaj pocisnę.
Command. Sharp iron red. Engine running.
W sumie to ten musi... Dobra, no. Jakoś tak sprawnie przez mapę będziemy szli.
Enemy is building a resource base.
Uuu, resource base. Ciekawe, czy on... O, ty, jak on teraz by odłożył wszystko na powietrzne, to by było dwieście I Q z jego strony. A może tak się stać, nie? Że on już nie robi nic, tylko wszystko w powietrzne. No i to byłby problem. Idę zrobić presję na nim, żeby został zmuszony do zrobienia jakichkolwiek jednostek. Bo jak się nie dowiem, co on robi, to, to będzie źle.
Units engaged.
Uła.
Seven oh seven.
You got a re- units reporting damage. Units under attack.
Select.
Units in combat. Units engaged.
Gorzej jak mi tutaj przylecą jego powietrzne zaraz.
Units reporting damage.
Raczej się tak stanie.
Units under attack.
I dlatego wyślemy jednego skorpiona do jego bazy, żeby zobaczyć, czy on już robi powietrzne.
Units in combat.
Nie, nie robi powietrznych, nie pomyślał chyba o tym.
Units engaged. Units reporting damage.
Co on robi? Waspy na mnie? Okej, to ciekawe. A, on na base trade'a chciał, wiecie, mi rozwalić bazę. Myślał, że zdąży. <laughs> Cwaniak. Nie ze mną takie numery, gagatku. <laughs> No dobra, easy. Blodier.